Jak aktywować i wykorzystać pełny ślad rewizyjny w subiekcie nexo PRO? Pełny ślad rewizyjny pozwala monitorować zmiany, jakie zaszły w danych zapisanych w programie. W celu jego aktywacji przejdź do modułu Ślad rewizyjny. Przy pierwszym uruchomieniu modułu program zapyta o aktywację pełnego śladu rewizyjnego. Ślad rewizyjny możesz również aktywować w konfiguracji programu. Z poziomu parametrów śladu rewizyjnego i monitorowania danych osobowych określ obiekty, widoki i zdarzenia, które program będzie monitorował. Z poziomu parametrów monitorowania danych osobowych określ obiekty, widoki i zdarzenia, które program będzie monitorował. Weź jednak pod uwagę, że dokładność śledzenia zmian na poszczególnych dokumentach w subiekcie nexo PRO nie jest w pełni konfigurowalna, jest albo włączona, albo wyłączona. Wszelkie zmiany wykonywane przez użytkowników programu na określonych w parametrach danych są odnotowywane w module. Możesz śledzić, kto i kiedy zalogował się do aplikacji, kto wprowadził dany dokument do programu, który z użytkowników go poprawił, a kto ewentualnie usunął. Zmiany odnotowane przez pełny ślad rewizyjny można dodatkowo śledzić kontekstowo na danym dokumencie. W tym celu otwórz zapisany w programie dokument i przejdź do jego ostatniej zakładki.